Jak przygotować się do meczu P R S-owego? Co zrobić, aby zapewnić sobie komfort psychiczny podczas strzelania? Opowiem Ci na podstawie moich doświadczeń i moich obserwacji. Pierwsza rzecz. Kładziemy się wcześniej spać w dniu, który poprzedza mecz. Wysypiamy się, jesteśmy wypoczęci, wstajemy pełni energii i wigoru. Zapewniamy sobie lekkostrawne, przyjemne śniadanie. Pomijam kawę, pomijam espresso, raczej koncentruję się na zielonej herbacie. Pamiętaj, aby wyzerować się dzień wcześniej na Twojej strzelnicy, na strzelnicy, którą znasz i wiesz, że warunki panujące właśnie na tej osi są idealne i zawsze potrafiłeś się wyzerować w punkt. Amunicję chyba nie muszę mówić, bierzesz tą, z której strzelasz na co dzień, którą trenujesz, którą znasz i wiesz, jak zachowuje się w różnych warunkach temperaturowych. Po przyjechaniu na obiekt, na którym będą toczyły się zawody, zabieramy karabinek, zabieramy plecak, wszystkie gadżety, idziemy się, oczywiście po wpisaniu do, uprzednio do książki, idziemy się zerować. Wyciągamy, jeżeli mamy możliwość, Garmina, sprawdzamy prędkość amunicji i potwierdzamy, że wszystko się zgadza z danymi, które mamy wprowadzone do naszego kalkulatora balistycznego. Ważną rzeczą w dniu zawodów podczas zerowania jest to, abyś się nie spieszył. Zrób wszystko bardzo precyzyjnie, dokładnie. Zadbaj o to, abyś miał spokój na swoim stanowisku, żeby nie wdarł się tam chaos. Zerowanie podczas zawodów musi być perfekcyjne, abyś potem nie mógł zrzucić winy na błędne zerowanie, <laughs> jak w moim przypadku. Zaczynają się zawody, zaczynają się strzelania, pierwsze stage. Radą na dalszą część dnia jest wskazówka, abyś nie uprawiał tak zwanych small talków. Koncentruj się na stage'u, obserwuj, jak strzelają inni strzelcy, gdzie lecą kulki, bądź sfokusowany na tym, co masz zrobić, powtarzaj sobie, patrząc na każdy z celów, jaka tam jest poprawka, powtarzaj sobie kolejność. Jeżeli na jednym ze stage'y nie pójdzie ci tak, jak zaplanowałeś, wkradną się różnego rodzaju misy, nieważne. Gra toczy się dalej, gra toczy się dopóki ostatni strzelec nie wystrzeli swojego naboju. Nieraz już doświadczenie moje własne pokazało, że warto walczyć do końca, a los jest bardzo przewrotny, więc dzieją się czasami cuda. To były moje wskazówki i moje obserwacje na temat strzelania meczów P R S-owych. Jeżeli masz jakieś swoje przemyślenia albo swoje dobre, cenne złote rady, chętnie je przeczytam. Dajcie znać w komentarzach i do usłyszenia. Cześć!